Witajcie, cześć i czołem! Słuchajcie, jaka to niespodzianka i chyba niezbyt dobra właściwie. Zobaczcie, zajechaliśmy na łąkę, a tu taki widok. No, niestety brzuska, e, chciałem powiedzieć złamana, wyrwana, tak? Tu widać, że ją z korzeniami obaliło. E, no i będzie robota, tak? Będzie dodatkowa robota. Na szczęście tutaj przy budzie jeszcze rośnie jedna olsza czarna, a więc chociaż właściwie to może końcówka by doszła do dachu. No na szczęście na budę nie poleciało, tak jak widać. To tylko jedno, ale no brzuska była ładna już, ładnie urosła i niestety ją było i powaliło. Tak, były ostatnio u nas tutaj w tym rejonie potężne burze, zresztą tak jak w wiadomościach podawali w całym też kraju. No i tutaj, jak widać, efekt jest taki. Ale z tego, co na razie widać, to tylko na razie tylko ta szkoda, tak? No, no to tyle na temat planowania. Dwa dni głowienia się i, i no, rozkminiania całego planu, całej logistyki. Miałem robić przecież recenzję tej motopompy, tak? Robić tutaj nawadnianie i jakieś takie inne rzeczy. Nawet paczuszka z Chin przyjechała bardzo szybko. Powiem szczerze, że kiedyś już zamawiałem wielokrotnie i tak szybko paczki nie przychodziły. Ta przyszła bardzo szybko. To może pokażę. Jest tego sporo. Tak, tutaj jest, tutaj jest ten automat do nawadniania.
Taki kupiony za dosłownie trzydzieści pięć złotych. U nas w kraju, no niestety, ten sam dokładnie towar dwa razy droższy. Jest tam motopompa, są wszystkie końcówki też dotarły. Jeszcze jakieś tam hydrauliczne rzeczy, także no jest tego sporo, jest co po prostu, co pokazywać, tak? I taki właśnie był na to plan i się zmienił plan. Tak, tyle na temat sprytnego planowania. Przyjdzie piłę łańcuchowo wyciągnąć, łańcuchową wyciągnąć i muszę naostrzyć troszkę łańcuch. Ostatnio też było sporo cięcia i łańcuch mi się był stępił. Mogłem go w międzyczasie naostrzyć. Teraz jestem trochę na siebie zły, że tego nie zrobiłem. No tak, co mogę jeszcze tak na szybkości pokazać? Tak, foliaczek stoi jak stał. Wygląda na to, że reszta łąki jest, jakby to powiedzieć, w jednym kawałku. No ta brzuska mi się tutaj kładzie. Najpierw kładła się w inną stronę, teraz jeszcze w inną. Ona tak troszkę, yy, trochę tak jakby walczy, tak? Coś jej tutaj chyba, nie wiem, nie pasuje towarzystwo. Yy, ale zasłania mi mm, inne roślinki, dlatego będę musiał z nią trochę tutaj tu powalczyć. Trochę ostatnio też pod kaszarką, kosą spalinową tu powalczyłem. Trochę popracowałem. Yy, tutaj Bożenka, że tak powiem, już widzieliście to na filmie, że pogoniła mnie do roboty. To między innymi też do takiej. Yy, już miała tutaj problem z przejściem tą ścieżką. No mówiła, jak już zacząłeś robić ścieżki, a nawet nie, mo- nie można nimi przejść. No miała rację, prawda? Także to jest y, troszkę też ogarnięte. Pomidorki rosną, a no właśnie, to od razu pokażę. Od razu pokażę się, pochwalę, tak? Że ja totalny nieogrodnik, a jednak, a jednak słuchajcie, zobaczcie, jakie cudo. Dorki. Tak. Krzaki się rozrosły konkretnie. Piękne, cudowne. No, no coś tu drgnęło, nie? Coś tu rośnie. No, strasznie się z tego cieszę. I ogórki jakieś. Też tu się coś ruszyło. Wszystko bardzo późno. To sami wiecie, ci co śledzą na bieżąco filmy, to, to sami widzieli, że Jakieś albo troszkę i nieogarnięcie z mojej strony i oczywiście potężny brak i wiedzy. No i jakieś tam inne tutaj zjawiska i pogodowe, i niepogodowe. Także tak, i logistyczne wpłynęły tutaj. Wiem, wiem, usprawiedliwiam się trochę. No ale wiadomo, roboty nie przerobisz, nie? Możesz się tylko starać. I tyle. Jeszcze dynię zobaczymy. Tak na szybkości, nie? Bo zaraz oczywiście całe wszystkie rytuały, tak? Flaga, radio, kawka, śniadanko. Bożenka już pewnie kaweczkę robi, tak? O, nie no, słuchajcie. Normalnie, normalnie szok. Coś tu się na tej łące zaczyna dziać. Nie wiem, czy dobrze się zaczyna dziać, no ale coś się dzieje, tak? Hm. No, okej, ja jestem za. Jestem za, żeby się coś działo, tak? No, także całkiem sympatycznie. Jeszcze magazynek na szybkości Wam pokażę. Tak, jest dosyć mocno już zapełniony. Trochę towaru. Te nadstawki, nie nadstawki, dechy. Tak, także coś tu się dzieje. Tu zacząłem robić gnojóweczkę. Yy, kurczę, no. Napiszę teraz tutaj, yy, z czego to miało być, że to takie niby super. Aczkolwiek, yy, aczkolwiek tam, yy, no nie będę ściemniał, podsypałem trochę tam i po, po, pod, pod pomidorki rozpuściłem ostatnio trochę yy, mączki bazaltowej i, i trochę popiołu. Nie wiem, czy to faktycznie to coś dało. Chyba dało, tak? Z tych drzewek owocowych, które były sadzone na wiosnę, jedno niestety umarło. Nie wykazuje żadnych oznak życia. Szkoda, bardzo szkoda. Tak. No i to będzie na razie, na razie to chyba tyle, nie? Teraz śniadanko, trzeba coś zjeść, sił nabrać, tak? Kaweczki się napić i będziemy jechali z tym drzewem. Także tyle będzie na razie z tej roboty. A zobaczymy co... Aha, no jeszcze też w foliaczku udało mi się przyjecha- przywieźć trochę długich desek poprzednio, też jakieś takie paletowe, więc chyba w końcu trzeba zrobić te wejścia do foliaka. Bo tak odnosimy wrażenie, że na przykład dzisiaj jest tam dosyć chłodno w foliaku.
Generalnie jest dzisiaj chłodno, więc, więc chyba jednak powinny być. Już powinienem się za to zabrać, tak. No i chociaż raz w życiu no skończyć coś tak od A do Z. Bo ciągle te projekty, tu zaczęte, tu zaczęte, tu zaczęte i tego jest piętnaście, a tak na sto procent nie jest nigdy pokończone. Nie wiem, no. Walczę strasznie z tym swoim charakterem, ale jestem, widać, czasami chyba oporny. Mam nadzieję tylko, że nie na wiedzę. Także wam też życzę smacznego, sobie, nam życzę smacznego i do zobaczenia.
O, słuchajcie, drzewko pocięte. Wstępnie wszystko jest posegregowane na takie różne hałdki. Te liście i te drobne gałązki to wiadomo, to będzie świetny materiał na jakieś grządki czy kompost. Tutaj są takie średniaki na ognisko, tam są takie te grubsze. Tu jeszcze mam trochę do ogarnięcia. Jeszcze trochę tu i jeszcze trochę tu. Tak. To jeszcze będę musiał tutaj też jeszcze sobie to posegregować. Część już jest zaniesiona.
yy, na agrowłókninę yy, i będziemy się bawić dalej, to jakoś rozdrabniać. No niestety nie mam żadnego rębaka. Yy, marzy mi się jakiś taki spalinowy. Jakby te wszystkie gałęzie teraz do rębaka wrzucić, to po prostu byłaby mocnie. Oj, przydałoby się. Ale jak nie ma, to nie ma. Wszystko trzeba robić na razie ręcznie. Wiadomo, jak to wszędzie tutaj na łące, wszystkie urządzenia jak na razie muszą być spalinowe. Tak, także tego jest tyle. Druga góra taka jest co najmniej tam jeszcze do przyniesienia. Także no, coś tam się dzieje. Jak mówiłem na początku filmu yy, i zresztą w niejednym już filmiku, yy, to moje stałe powiedzenie, planować <laughs> można, ale natura i tak zrobi swoje. Także trochę nas to dzisiaj zaskoczyło. No i plan się trochę, jak było widać, zmienił, tak? No ale trudno. No stało się, to się stało, tak? Piękne, ładne drzewo się obaliło. Przy, na dole przy pniu, jak ciąłem w tych już najgrubszym miejscu, to bardzo lekko się cięło. Wydaje mi się, że ono na dole złapało jakąś chorobę, zaczęło próchnieć, tak? I ono chyba po prostu przez swój ciężar i dlatego, że było lekko na skarpie, tak mi się wydaje, tak? Bo to było w tamtym miejscu. Wam pokażę może. O. Tutaj po prawej stronie, tak? Tu idzie już w górkę, tak? Tu idzie już do góry i, i po prostu no y, wszystkie te y, elementy y, spowodowały, y, skupiły się w jedno i spowodowały, że drzewo się było obaliło. I no jak <laughs> no parę godzin roboty, tak? Dodatkowej. Także ja tu generalnie ten temat chcę dzisiaj zakończyć. Tą segregację, noszenie tego, tego materiału. Część będzie po prostu na ognisko. Mówię, jakbym miał fajnego jakiegoś rębaka spalinowego, to po prostu część z tych gałęzi, takich tam powiedzmy do sześciu centymetrów, to bym, to bym zmielił, prawda? Przydałby się taki materiał bardzo. No może taka prośba, może ktoś ogląda i ma takie urządzenie po prostu zepsute, tak? Albo na przykład bez silnika spalinowego. Tak się składa, że jeden silnik spalinowy, nie wiem, czy dałoby się zaadaptować. Mam z agregatu dwa i pół K W, więc taki troszeczkę mocniejszy, już nie pamiętam, chyba osiem koników on miał.
No ale powiedzmy, no może coś bym sobie zmajstrował, tak? Potrafię z dwóch, trzech rzeczy robić jedną. Interesowałem się zawsze takimi rzeczami. Właściwie mój traktorek to też jest składak. Także, także może po prostu ktoś się, komuś to takie coś jest niepotrzebne, gdzieś tam zalega, a mi po prostu by się to oczywiście przydało i bardzo ułatwiłoby mi tutaj życie, tak? No, to tyle na dzisiaj. Jak zwykle życzę Wam <laughs> wszelkiej pomyślności, zdrowia i ładnej pogody. Trzymajcie się. Cześć!